Ponieważ dzisiaj jest majowa chillera utopia, postanowiłem nagrać coś pozytywnego i będziemy mówili sobie o japońskim drzeworycie, a konkretnie o bardzo cenionym przeze mnie drzeworycie Hiroshigego. Słuchajcie, zastanawiałem się, co konkretnie pokazać, bo chciałem, żeby nie namnożyć przykładów, a w przypadku Hiroshigego można ich namnożyć setki. Ale w końcu zdecydowałem się na kilka pojedynczych prac i chciałbym, żebyście spojrzeli na nie, no tak trochę moimi oczami. Może zobaczycie to samo, co ja widzę, bo nie każdy jest, nie każdy ma obowiązek lubić japoński drzeworyt, ale im bardziej go poznaję, tym bardziej on mi się podoba i nieustannie zaskakuje mnie swoją świeżością. Drzeworyt japoński w ogóle trzeba znać ze względu na jego wpływ na sztukę europejską, dlatego że to, co robili na przykład Van Gogh czy inni artyści impresjonizmu, postimpresjonizmu, miało bardzo silne zakorzenienie w tym orientalizmie i w tych wizualnych smaczkach, jakie japońscy artyści potrafili umieścić w swoich pracach. No więc co właściwie oni takiego robili i dlaczego to było tak inspirujące dla tych artystów doby, no właśnie, impresjonizmu i dlaczego to może być ciągle tak inspirujące dla nas? Popatrzmy po prostu na to, co zrobili. Dzisiaj będziemy sobie uważnie patrzeć na pracę, więc zaczniemy po prostu od razu od tego. Przygotowałem ich dla Was kilka i pierwszą z nich jest ta, która przedstawia taką niesłychanie stromą górę. Wydaje mi się, że ona od razu rozkłada nam najważniejsze elementy narracji Hiroshigego, takiej wizualnej i całego tego piękna jego drzeworytu, na takie bardzo proste i widoczne czynniki. Dlatego, że popatrzcie, w jaki sposób ta praca jest skonstruowana. Zacznijmy od tego, że Hiroshige opowiada nam zawsze przez plastyczne elementy coś o miejscu, o duchu miejsca. I teraz jeżeli spojrzycie na to, co jest sensem tego miejsca, które on nam pokazuje, to jest to bardzo stromo pnąca się droga w górach, prawda? No więc co robi ten geniusz, żeby nam pokazać to miejsce? Czyni tę drogę tak tylko stromą, jak to możliwe. Maluje ją prawie w pionie, to znaczy to nie jest nawet droga, którą normalny człowiek mógłby przebyć. Być może ona w rzeczywistości jest nieco podobna do tego, co Hiroshige nam chce pokazać. Ale prawda jest taka, że miejsce poddane jest bardzo ścisłej, silnej stylizacji. On jakby buduje nam esencję tej drogi. Robi ją taką, taką drogą do kwadratu. On, on wyciąga z niej dokładnie tę cechę, która czyni ją charakterystyczną i podbija stawkę i mówi: okej, to jest stroma droga w górach, moja droga będzie jeszcze bardziej stroma, tak żebyś czuł, że to prawie niemożliwe jest do przebycia.
I to jest element, który właśnie mnie przykuwa do Hiroshigego, dlatego że on mm, jakby potrafi wydestylować esencję tego, co chce pokazać. To jest tak, że on nie idzie na żadne kompromisy, nie interesuje go realizm, nie interesuje go szczegółowość. Go interesuje uderzenie nas w oczy taką esencją tego, co czyni miejsce miejscem, co odróżnia go od setek innych miejsc. Do tego Hiroshige stosuje bardzo, bardzo interesujące kompozycje. To są kompozycje dość odległe od tego, co chcieliby czynić Europejczycy takiego jeszcze klasycznego malarstwa. Wiecie, my przyzwyczailiśmy się do stawiania dzbanka w centrum obrazu. Mówię to w cudzysłowie. Chodzi o to, że kiedy malujemy coś w kulturze europejskiej, to przez całe wieki było przyjęte, że należy to umieścić względnie po środku. U Hiroshigego tak nie ma. To jest w ten sposób w japońskim drzeworycie rozwiązane, że centrum naszej uwagi wcale nie pokrywa się z centrum geometrycznym pracy. Często istotne elementy umieszczone są w różnych dziwnych miejscach obrazu i tutaj, jeżeli sobie prześledzimy go kompozycyjnie, a zachęcę Was do tego, żebyście spojrzeli na kompozycję w następujący sposób. Potraktujcie ją jak wycinanki poszczególnych płaszczyzn. Pokazuję teraz schemat, który to tłumaczy. I chodzi o to, żebyśmy spojrzeli na to jak na płaskie prostokąty, znaczy jak na płaskie figury i jak na linie, które trafiają w pewne części obrazu. Zwróćcie uwagę, że te punkty na krawędziach obrazu są dość szczególne, tak samo linie. W ten sposób Hiroshige nadaje bardzo dużą dynamikę tej pracy. Ona nie jest zrobiona tak em, linearnie, spokojnie, jakoś statycznie, tylko te wszystkie kształty po całej tej pracy tańczą. Nie dość, że wprawia to nas w takie poczucie dynamizmu, niestabilności, takiego czegoś, że wizualnie tam wszystko ma chęć się przesuwać, spływać, poruszać. Idzie po różnych diagonalach, po różnych liniach, które się gdzieś tam zderzają czy krzyżują. Ale jednocześnie ta dynamika podkreśla nam cały czas sens tego, co Hiroshige chce opowiedzieć. Uważam, że to jest w ogóle genialne. To jest genialne, żeby w ten sposób prowadzić konsekwentną narrację pozbawioną klasycznej europejskiej perspektywy. On nawet nie musi znać zasad perspektywy, on po prostu widzi tę przestrzeń bardzo, bardzo uważnie i dobrze. I potrafi nam oddać jej głębię, dynamikę, kształt, dramatyzm. Wszystko to niesłychanie lakonicznymi środkami. Kiedy mówię o lakonicznych środkach, to chciałbym to też zestawić z malarstwem europejskim choćby przez to, że narracja Hiroshigego odbywa się takimi właśnie środkami, które są na przykład bardzo odległe od, dajmy na to, Kaspara Dawida Friedricha, który bardzo szczegółowo musi wymalować każdą skałę czy drzewo, żeby uzyskać nastrój. Bardzo podobny temat pomiędzy jednym a drugim, dlatego że i Hiroshige, zresztą Hokusai i wszyscy twórcy drzeworytu ukiyo-e, oni generalnie stawiali na ten dramatyzm, więc Powiedzmy sobie jeszcze jedną rzecz na marginesie. Ja nie mówię tylko o Hiroshigem tutaj, dlatego że nie ma innych twórców tego kierunku, ale dlatego, że ja akurat tego twórcę bardzo cenię. Ja wiem, że on jest bardzo blisko z twórczością, którą uprawiał Hokusai związany, ale wiecie, to po prostu jest moja personalna taka, personalny mój wybór. Ja po prostu bardziej jakoś wizualnie zadziałały na mnie drzeworyty tego, którego zdecydowałem się omówić dzisiaj, więc po prostu zostaję wierny wyborowi takiemu intuicyjnemu. Ale nie zmienia to faktu, że w ogóle cały drzeworyt tamtej epoki bardzo był zbliżony do właśnie takiego narracyjnego, dramatycznego przedstawiania przyrody. No i teraz jak sobie to zestawimy właśnie z tym, co czynili Europejczycy, to jest to jednak znacznie bardziej takie lapidarne, znacznie bardziej takie trochę hmm, ilustracyjne niby, ale jednocześnie nie cukierkowe, tylko w taki mądry, skrótowy sposób uczynione. Taki jak strzała biegnąca do celu. To znaczy ci Japończycy, którzy robili te drzeworyty, oni dokładnie zmierzali do tej stylizacji, którą udawało im się osiągnąć. Takie mam poczucie, kiedy na to patrzę. I zdecydowali się zrobić to znacznie bardziej takim skróto, taką skrótową drogą, prosto do naszego nerwowego systemu, jak powiedziałby Bacon. I chyba dlatego tak dobrze te drzeworyty działają. Następnym elementem tego, co czyni te drzeworyty takimi charakterystycznymi, będzie zastosowanie koloru w bardzo liryczny sposób. I popatrzmy sobie teraz na ten niemal sielankowy widok taki, takich pól, które są w takim lekko soczystym, zielonym kolorze, które bardzo ładnie są zrobione w perspektywie, dlatego że my bardzo czytelnie czujemy, w jaki sposób kształtuje się przebieg ziemi, co jest kluczowe dla pejzażu w wielu sytuacjach. Taką wrażliwość na przebieg przestrzeni miał na przykład Van Gogh. Wiele osób tego nie docenia. Wiele osób, kiedy mówi o Van Goghu, to zwraca uwagę na ruchy pędzla, ekspresję koloru i tak dalej, ale Van Gogh był żela- miał żelazną konsekwencję, dlatego żeby pokazać przestrzeń wchodzącą w głąb. Jestem na to szczególnie uwrażliwiony, bo ostatnio przygotowywałem takie materiały na ten temat edukacyjne i omawiałem tam właśnie sztuczki różnych twórców. Zalinkuję to tak w ogóle pod spodem, jeżeli jesteście zainteresowani. Ale właśnie jestem w tym temacie na bieżąco i zwracam uwagę na to, że w tym, w tym drzeworycie Hiroshigego bardzo klarownie pokazana jest głębia tego pejzażu. Bardzo klarownie. I do tego dołożony jest ten niesamowity kolor. Ten kolor, który operuje też krawędzią, linią, ale popatrzcie, w jaki sposób zrobiona jest góra w tle. To jest niesamowicie liryczne, niesamowicie takie wrażliwe, żeby nie pokazywać jej krawędzi, żeby ona była w takim oddechu tej przestrzeni, w takim delikatnym kolorze, że ledwie ją czujemy, ale ona tam jest, ona tam świeci z tyłu. To jest tak pięknie zrobiona rzecz.
Niesłychanie wrażliwie. Widać, że ten artysta dokładnie wiedział, za jakie sznurki swojego warsztatu pociągnąć, jakie składowe warsztatowe wykorzystać, żeby opowiedzieć o tym, co sobie zamierzał. Trzecim drzeworytem, który dla Was przygotowałem, jest taki, który pokazuje ludzi. I wydaje mi się, że u w ogóle artystów drzeworytu ukiyo-e, ale też u Hiroshigego chyba szczególnie mnie to ujmuje. Ja wiem, nie jestem tu sprawiedliwy. Hokusai też powinien otrzymać swoją sprawiedliwą działkę w tej sprawie. Ale ponieważ trzymam się Hiroshigego, to ponownie podkreślam, to jest po prostu mój osobisty wybór, że dzisiaj te peany na jego cześć. Wracając do meritum, chodzi o to, że te postaci, które on robi, są takie niesamowicie ekspresyjne w swojej walce z tą przestrzenią, która ich otacza. My czujemy, że oni są często w deszczu, że są pochyleni pod wiatrem, że trzymają coś ciężkiego, że się z czymś szarpią, że się przedzierają przez śnieg po pas. On jest jednym z mistrzów pokazania dynamiki ludzkiego ciała, takiego ciśnienia, parcia, ciągnięcia, jakiegoś ruchu, takiej utajonej ekspresji w tym, że człowiek jakby ma siłę w swoich mięśniach, która powoduje, że musi się z czymś zmierzyć. To jest bardzo piękne, że oni nie pokazują postaci w takim, w taki statyczny sposób, jak e, na przykład, no nie wiem, portret często europejski miał w zwyczaju, jak e, pokazywanie aktu spoczywającego. Ja wiem, że w akcie generalnie przyjęło się pokazywać ciało w spoczynku, żeby nie było w nim napięcia, dlatego że my napięcie kojarzymy z walką, a akt był takim tematem, w którym artyści słusznie bądź nie, ale starali się pokazać spoczynek. Ale w przypadku na przykład scen walki w malarstwie europejskim przyjęło się pokazywać napięcie. Tylko że jeżeli zestawimy sobie to, co potrafił osiągnąć Hiroshige, to według mnie, no cóż, chyba wygrywa z Rubensem na przykład. Rubens bardzo często pokazuje dynamikę postaci walczących na przykład. Takie konwulsje ciał, napięcie mięśni i tak dalej. Ale to, co robi Hiroshige, to według mnie zamiata Rubensa pod dywan mimo wszystko. A ja malarstwo Rubensa wyjątkowo sobie cenię, więc to jest naprawdę starcie tytanów, kiedy ich tutaj porównuję. Hiroshige pokazuje nam takie żywe, normalne napięcie, niezmitologizowane, nie przedstawione w jakiś symboliczny sposób, tylko takiego naprawdę człowieczka walczącego z przyrodą. Wydaje mi się, że to ma związek z chyba filozofią wschodu, która zupełnie inaczej patrzy na człowieka jako na część natury niż antropocentryczna często w takim ujęciu filozofia europejska, która znacznie bardziej koncentrowała się na tym, jakie człowiek ma możliwości, jak może podporządkowywać sobie też świat poprzez naukę czy rozum i tak dalej, i tak dalej. To miało też swoje podłoże religijne, filozoficzne. Ja nie jestem w stanie tego w ogóle precyzyjnie przedstawić w tak krótkim filmie, więc powiedzmy sobie, że spuścimy teraz na to zasłonę mojej ignorancji, czy raczej niemożności wysłowienia tego precyzyjnie.
Ale też ignorancji, <laughs> nie oszukujmy się, dlatego że temat jest niezwykle rozległy, żeby uważać się w nim za eksperta. Natomiast wydaje mi się, że to jest piękne, że połączenie tej filozofii wschodu zaowocowało takim pięknym przedstawieniem człowieka zmagającego się ze światem. Niesłychanie to do mnie przemawia. Mam nadzieję, że jesteście w stanie dotrze- dostrzec, jak to jest pokazane plastycznymi zabiegami, taką rwaną kreską, plamami koloru, które bardzo dynamicznie też w siebie jakoś tam przechodzą, ale przede wszystkim taką dynamiką ciała w tym, jak my umiemy sobie przywołać obraz człowieka, umiemy zrozumieć, jakie siły nim kierują. Czyli jednym słowem jest to przedstawienie względnie realistyczne, symboliczne w kształtach, ale realistyczne w tym, że to nie jest symbol człowieka, taki jak, nie wiem, powiedzmy sztuka prymitywna czasami przedstawia taki symbol człowieka, taki totem człowieka. To jest człowiek. My umiemy zobaczyć, co to jest za człowiek, z czym on walczy, jakie ma położenie ramion, jakie ma położenie nóg w przestrzeni, gdzie jest jego głowa, gdzie jest jego tors. Ale dzięki temu możemy sobie przywołać siły i zrozumieć te siły działające w obrazie, działające na tego człowieka. Czyli jest to rodzaj połączenia jakiegoś schematycznego malowania, ale jednocześnie prawdy, prawdy odwołania się takiego figuratywnego do tego, jak człowiek wygląda. No i na sam koniec szczypta humoru chyba w tym wszystkim, dlatego że malarstwo japońskie jest takie strasznie proste i ma w sobie taką, ja nie wiem, brueglowską dosadność, powiedzmy. Nie, nie wiem, czy nie wybiegam tu za daleko z interpretacją, ale chodzi mi o to, że kiedy popatrzycie sobie na te postaci, to one są takie prawdziwe, one są takie ludzkie. I czasami są tam małe elementy takiego nawet humoru. Czymś, czego ja nie rozumiałem, jest, yy, i wydawało mi się to na początku śmieszne, a to nie jest śmieszne w założeniu Hiroshigego, jest pielgrzym z maską tengu na plecach. On zmierza do jakiejś świątyni. Ale jak fajnie jest pokazana ta maska. Jaka ona jest taka, no wiecie, no wprost zabawna. Ja wiem, że to nie o to chodziło, bo to ma jakiś aspekt religijny i tak dalej. Ale na przykładzie tego, coś co w ogóle musicie znajdywać samodzielnie w różnych innych przypadkach, to będą różne sytuacje, w których właśnie ludzie, których Hiroshige odmalowuje, są po prostu ludzcy. Czasami weseli, czasami zdarzają im się wypadki, czasami zmagają się z czymś, czasami odpoczywają, ale zawsze są bardzo ludzcy i niepozbawieni takiego chyba czułego ciepła, jakim artysta ich obdarza, kiedy ich maluje. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Cieszę się, że był bardziej pozytywny niż ten okropny poprzedni o czarnych obrazach Goi, aczkolwiek też Was do niego odsyłam. I dziękuję Wam za towarzyszenie mi. Jeżeli chcecie, to wesprzyjcie to działanie, żeby przynajmniej YouTube był łaskawy i docierał do nowych ludzi, więc walnijcie tam w lajka czy coś. I do usłyszenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia. Cześć!